Witaj na kanale Medytujmy. Dzisiejsza prosta medytacja będzie idealna, jeśli pragniesz odciąć się od źródła stresu i spokojnie zasnąć. Możesz praktykować ją o dowolnej porze dnia, w dowolnej pozycji. Na początek zamknij oczy. Skup się przez chwilę na naturalnym rytmie swojego oddechu. Obserwuj następujące po sobie oddechy, nie kontrolując ich długości i głębokości. Po prostu spokojnie obserwuj swoje ciało, swój oddech. Zawsze, gdy skupiasz się na swym oddechu, skupiasz się na swoim tu i teraz. Nie myślisz o tym, co było i co będzie, bo oddech wiąże się zawsze z teraźniejszością. Pozwól, by twój naturalny oddech pozwolił ci się rozluźnić. Teraz wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni wielką oceaniczną muszlę. Wyobraź sobie jej wygląd i kształt. Wyobraź sobie, że czujesz jej objętość i fakturę pod palcami.
Zauważ, że muszla mieni się niezwykłym blaskiem. Poczuj, jakby to była zupełnie niezwykła muszla. Przyłóż ją do ucha. Usłysz szum, który pozwoli ci wyobrazić sobie ocean. Wyobraź sobie, że jesteś na pięknej plaży, gdzie słyszysz kojący szum oceanicznych fal. Wyobraź sobie to miejsce ze wszystkimi szczegółami. Postaraj się zsynchronizować swój oddech z szumem oceanu. Postaraj się, by twoje wdechy i wydechy były coraz dłuższe i coraz głębsze. Wyobraź sobie, że szum oceanu i dźwięk twojego oddechu to jedno. Przy każdym wydechu fale rozbijają się o brzeg, a ty uwalniasz ze swojego ciała napięcie. Wdech i wydech.
Rozluźniasz swoje stopy i nogi. Kolejny wdech i wydech. Rozluźniasz mięśnie brzucha i klatki piersiowej. Fale rozbijają się o brzeg. Napięcie ulatuje w dal. Rozluźniasz ramiona i dłonie. Wdech i wydech. Uwalniasz cały stres. Uwalniasz napięcie z karku i pleców. Ocean zabiera wszystko to, co jest ci niepotrzebne. Rozluźniasz mięśnie twarzy i głowy. Jesteś wolny jak oceaniczna fala. Poświęć chwilę, by docenić piękno oceanu, by docenić piękno samego siebie.
Poczuj, jakbyś był z oceanem jednością. Jest w tobie jego spokój, ale masz w sobie również jego moc, jego wyjątkową siłę przetrwania. Tak jak ocean, należysz do świata natury. Masz w sobie wszystko, co potrzebne do tego, by poradzić sobie z każdą przeciwnością. Możesz wrócić do naturalnego rytmu oddechu. Dziękuję za wspólną medytację. Jeśli potrzebujesz wyciszenia i relaksu, subskrybuj kanał Medytujmy.